Las mujeres me la vapor, en la playa bañado en sudor. Los bikinis te quedan mejor, tú eres mi amor, mol, mol, mol. Cada vez que veo yo me quedo loco. Tú le das a mami con mucho saoco. Como tú lo mueves en el mundo, lo mueven poco. Dale, dale, baila lo loco. Como tú lo mueves en el mundo, lo mueven poco. Dale, dale, baila lo loco. Como tú lo mueves en el mundo, lo mueven poco.
Calentamiento global, anda suelto el animal, mano arriba el que es real. Qué calor, qué ca, en la discoteca, qué calor. Yeca, para la muñeca, por favor. Qué ca, en la discoteca, qué calor. Yeca, para la muñeca, por favor. Qué calor, qué calor, qué ca, en la discoteca, qué calor. Yeca, para la muñeca, por favor. Qué calor, por favor. Qué calor.
Open up my eyes to the sun on my skin. Trying to get buck wild, so I hit up my kin. We down to go somewhere to pull off last night again. They know us at the might give us.
Oba zespoły mają taką samą liczbę punktów, więc oba będą dziś szukały okazji, by zwiększyć przewagę nad rywalem.
Pierwszą połowę spotkania zaczęła Barcelona. Oto jak dziś zagrają gospodarze. W bramce Marc-André ter Stegen. W linii defensywnej Piqué wystąpi obok Samuela Umtitiego. De Jong oraz Sergio Busquets wystąpią w środku pola, a w ataku zagra osamotniony napastnik. Jedenastka gości po kolei. Wojciech Szczęsny w bramce. W defensywie Leonardo Bonucci wystąpi obok De Ligta.
Udało się, czy będzie gol?
Ter Stegen odbija, jeszcze gramy.
Ależ mogli ładnie wejść w ten mecz. Chyba trochę zabrakło koncentracji przy tym strzale, jakby wciąż trwała rozgrzewka.
Rakitic. Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie. Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku? Rozciągnięcie gry, teraz pójdą skrzydłem. Dybala. Piłka u Pjanicia. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. To będzie spotkanie, w którym wystąpią światowi giganci. Dziś na murawie zetrą się dwie piłkarskie potęgi. Lionel Messi zagra przeciwko Cristiano Ronaldo. Ciekawe, jak może wyglądać ten ich dzisiejszy pojedynek.
No więc Leo Messi jest prawdziwym dyrygentem, urodzonym rozgrywającym. To on decyduje, kiedy zwolnić, kiedy przyspieszyć, którą stroną boiska zaatakować. A Cristiano Ronaldo? Cóż, on jest niezwykle utalentowany, jeśli chodzi o grę głową. Jak wyskoczy w powietrze i przyłoży głowę do piłki, bramkarz nie ma wiele czasu na reakcję. Czeka nas pokaz naprawdę pięknej piłki.
Piqué, Umtiti, Ivan Rakitic, Jordi Alba. Piłkę ma Griezmann. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Mogą teraz skarcić rywali. Matuidi ładnie podaje za obrońców. To mogłaby być obiecująca kontra, ale nic z niej nie wyszło. I będziemy mieli wrzut z autu. Danilo. Dobra, skuteczna interwencja broniącego i będzie wznowienie z autu. De Jong. Podanie, zgarnie jednak piłkę bramkarz. Piłka dalej w grze po interwencji Szczęsnego. Dogrywa piłkę do lepiej. Nie ma gola! Pudło mimo błędu bramkarza.
Jak można nie trafić z takiej odległości?
Podanie niecelne, w efekcie piłka poza boiskiem i rywale wznowią wrzutem z autu. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Nelson Semedo. Sergio Busquets. Barcelona w swoim stylu, długa wymiana podań, usypiająca dla rywala. De Ligt. Bonucci. Danilo. Matuidi. Alex Sandro. Douglas Costa. I piłkę przejmują rywale.
Leo Messi dostaje piłkę na skrzydle. Messi zagrywa w pole karne. Na spalonym Griezmann. Pjanic. Matuidi. Jordi Alba. Nelson Semedo. Lionel Messi. Znakomite podanie Suareza na wolne pole. Barca strzela, ależ pięknie gol!
To był wspaniały solowy rajd, zakończony precyzyjnym wykończeniem. Pokazał, na co go stać, jeśli zostawić mu trochę miejsca. Nie dał się zatrzymać, obrońcy bali się faulować, a on błysnął techniką.
Aleksandro. Douglas Costa. Matuidi. Dybala. Dobrze rozwija się ta akcja. Ronaldo. Udało mu się minąć obrońców. Blokuje ten strzał. Mogło być groźnie. Rzut rożny. Okazja do wyrównania. Złapał piłkę. Koniec zagrożenia. Matuidi. Dybala. De Ligt. Przy piłce Ronaldo. Strata piłki. Dybala. Takich ślizgów lepiej unikać, są niezwykle groźne. Brawo dla liniowego, jest spalony. Nelson Semedo. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. Sergio Busquets. Jordi Alba. Ivan Rakitic. Antoine Griezmann. Dośrodkowanie Griezmanna. Wybija tę piłkę daleko, jak najdalej od własnej bramki. Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Griezmann. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Dybala do przodu.
Douglas Costa. Przy piłce cały czas Costa. To może być wyrównująca bramka. I wyrównanie! Teraz widowisko dopiero nabierze rumieńców.
Z pewnością mecz zrobił się w tym momencie jeszcze ciekawszy. Myślę, że wielu kibiców się ze mną zgodzi.
Jest 1-1. Remis. Do przerwy 1-1. I zaczynamy drugą połowę. Na tablicy wyników remis. Rywalizacja jest wyrównana, więc mamy nadzieję na duże emocje. Słynie z dokładnych podań i nie inaczej jest dzisiaj. Lionel Messi, Luis Suarez, ponownie Messi, Suarez. Bramka! Kto jak nie on? Luis Suarez! Wspaniale się tam znalazł. Co za porywający mecz. Zaraz po stracie bramki gospodarze odzyskali przewagę. Kibice szaleją.
Szczera prawda, sytuacja zmienia się co chwila. To jest właśnie piękno piłki.
Matuidi. Ależ pechowe podanie i strata. Luis Suarez. Sergio Busquets. Niestety piłka poszybowała daleko od bramki. Pjanic.
Kibice gwiżdżą i buczą. Nie trudno domyślić się, co sądzą o decyzji sędziego. Karnego jednak nie ma.
No i popędzili mu z pomocą. De Jong! Z takiej odległości spodziewamy się lepszych strzałów.
No nie o takie uderzenia chodziło trenerowi na przedmeczowej odprawie. Poziom trudności nawet nie treningowy.
De Jong. Nelson Semedo. Messi. Ależ pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Może dośrodkować. Alex Sandro. Dybala. Douglas Costa. Przy piłce cały czas Costa. Cristiano Ronaldo. Gol! Mamy wyrównującą bramkę.
Spotkanie nabrało rumieńców. Oba zespoły pokazały już, co potrafią w polu karnym rywala. Teraz czekamy na odpowiedź, a z nami pewnie wielu kibiców.
Przerzucenie gry na drugą stronę. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Tracą piłkę po tym podaniu.
Jordi Alba. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Antoine Griezmann. Suarez. Uff, co za interwencja. Messi. Za szybko stracili. Cuadrado. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, strata piłki. Rozpoczyna atak Barcelona. Przy dalszym słupku czeka Messi. Jest gol, który daje im prowadzenie. Teraz rywale muszą się bardziej starać.
Muszą ruszyć do ataku, a przy okazji muszą się odkryć, co wcale nie musi im wyjść na zdrowie.
No, będzie się działo. Jest 3-2. Matuidi. Pjanic. Ronaldo. Nelson Semedo. Ivan Rakitic. Do końca meczu jeszcze Suarez świetnie zagrywa na wolne pole. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Ivan Rakitic. Prostopadłe podanie Ivana Rakiticia. Odważnie wyszedł do tej piłki bramkarz i uprzedził napastnika. Bardzo dobre zachowanie. Złe zagranie i Barcelona traci piłkę. Przy piłce Ronaldo. Matuidi. Pjanic. Dybala. Costa. Aleksandro. Piłka wraca do podającego. Ronaldo. Przy piłce nadal Dybala. A już miałem nadzieję na bramkę. Tymczasem rozpocznie bramkarz. Prowadzą i trener teraz daje pograć zawodnikowi z ławki. Umtiti. Piqué. Dobrze im się układa gra. Mamy drugą połowę. Prowadzą, ale chyba jeszcze za wcześnie na rozluźnienie, prawda, Jacku?
Niewiele już czasu do końca spotkania. Barcelona nadal prowadzi, ale piłkarze Dumy Katalonii muszą do ostatnich minut zachować koncentrację. Prowadzą tylko jednym golem. Nie pora teraz na rozluźnienie. Jakiś prosty błąd i cały wysiłek.
Może dobić rywala? I zrobił to, dobił rywala skutecznie, bezlitośnie, przepięknie. Siła, technika, precyzja, cudnie.
Na pewno potrzebowali takiego gola w końcówce. Zwiększają dystans i raczej nic im nie zagrozi.
Jest 4-2. Przewaga bezpieczna, ale wszystko jeszcze może się tutaj zdarzyć. Do końca meczu pozostało 8 minut. Matuidi. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału. Gwizdek, rzut wolny. Ronaldo niedokładnie i strata piłki. Przechwycili przeciwnicy. Ronaldo, Cuadrado. Umtiti przejmuje piłkę. Mogą teraz skarcić rywali. Znakomite podanie Suareza na wolne pole. Na spalonym Griezmann.
Ależ zmarnowana okazja strzelecka. Zawodnik dał się wyprowadzić obrońcom w pole i został złapany na oczywistym spalonym.
Dybala. Świetne zagranie Ronaldo. Dybala. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Prostopadle za linię obrony. Lionel ma tam teraz sporo miejsca. Gol! Rewelacyjnie to zrobili! Kibice szaleją!
Tym trafieniem tylko akcentują swoją dominację na samo zakończenie meczu. Rywal jest bezradny.
Różnica klasy. Pojedynek dość mocno jednostronny. Teraz jeszcze ta bramka w doliczonym czasie.
Sytuacja dla pokonanej drużyny dość przykra. To już jest takie dobicie ranne.
Sędzia po raz ostatni gwizdnął w tym meczu. Koniec spotkania i wygrana, która pozwala im wyjść na pierwsze miejsce w tabeli.
No ale różnica punktowa jest niewielka, więc muszą się mieć na baczności.
A jaki twoim zdaniem mecz rozegrał dzisiaj Messi?
Wspaniały mecz, świetna postawa i dwie bramki, które walnie przyczyniły się do zwycięstwa zespołu. W pełni zasłużone gratulacje.
Zaś w przypadku Cristiano Ronaldo to trzeba go pochwalić za strzelenie bramki, mimo że nie zapewniła ona zwycięstwa. Szkoda, że nie cała drużyna była w stanie zagrać równie dobrze. Lionel Messi. Znakomite podanie.